Szapka uszanka mi spadła. Więc siemano widzowie. Ja jestem nieznanym youtuberem, jakim jest Brand. No i dzisiaj będziemy sobie jeździć. Mamy sprzęt, jakiś kręg, nie wiem, wykręcił się i tutaj dartmurek piękny. Już wam prezentuję. Tutaj <laughs> tylko nie łączą czasami te lampeczki.
Mi też.
O, jest git. Jeszcze dyndalka.
A ty nie masz z tyłu.
No, patrzcie, jak się sprzęty prezentują. O. I ładny. No, powiem, przyznam, ładny kręg. Ale dartmurek lepszy. Patrzcie, jaki ładny.
Idź pan w chuj.
Ja ci to pokażę. Niestety barspina nie zrobię, bo mi się linka zagięła, ale może pojeżdżę. I sobie skaczesz. <laughs> Czasami mi nie łapie hamulec, dlatego mogę w słup wjechać. O, właśnie tak. No dawaj, dawaj. Trasa downhill. Elegancko. I skacz tą hopę małą. Dawaj, jedź, jedź, jedź. O kurde, hamulca nie mam. <laughs> Szybciej! Dawaj, Maniek. Gdzie ty jedziesz? O, jak ślisko. Kurde. E, bo mi lampka nie łączy. O, już łączy. Flat, flat. Flat spin. Ale flat. Ale go zniosło. O, z lądowania wypadł. O! Ło! Ale szybko! O kurde! Bez hamulca jestem! Dobra, musiałem tak pompować i jest git. Czekaj, żółwiczek. Jedziemy na tras. <laughs> Ło! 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 Co? Dobra, dawaj! O, ale to będzie dobre. To jest polski downhill. Ło! O kurde! Mi hamulec puszcza. Dobra, czekaj. O, ale... O kurde! Dobra. Szybciej! Eee, słabo. Downhill. Dobra, czekaj. Dobra. O, hamulec. Dobra. Mi już hamulec nie działa, już nie mogę nawet jak pompuję, to już nawet nic nie idzie. Dobra, jest. Szybciej. <laughs> Nie no git. Chillowe. Wow, no właśnie. <laughs> Hamulce u Dawidka. Dobra, i po tym kamieniu nie przejedziemy, tylko obok. Dobra, git. Dobre.
Dawaj, miotu! Aleks, podjazd rób! Ja widzowie. Pierwszy samolot. Jedź! Jeszcze korbę, korbę, korbę. Skocz! Wyskakuj z tego! Dobre! O! Nie hamuj! O, ale cię zniosło! O kurde! Na prawo zjedź! Skoczysz z tego! O kurde! Ja pierdzielę! Skacz z tego, szybciej! O! Wolniej, hamuj! O!
Dzień dobry, policja.
Dzień dobry.
Zrekwirujemy dzisiaj picie.
Okej, okej.
Jak zostanę kiedyś policjantem, to panią w telewizji pozdrowię.
No daj, bo ja chcę coś do picia kupić. Żołądkową.
A mam takie kompromitujące pytanie. Czy sprzeda mi pani żołądkową?
<laughs> Właśnie.
Nie wolno być gejem.
O kurde. No wiem. O! O kurde! Rakieta!
Jean Kalani.
O kurde, jak, jak to wywala!
Ale dowalona.
Musimy jeszcze raz wyszejpować mocniej. O. Widać mnie w ogóle będzie? O kurde, rynna. O! Ale flat! Kochamy flat, widzowie. Pa. Bar spin na jakiejś zagiętej lince.
A ja będę mógł raz.
Ale table. Ej, robić bara? Jest! Pierwszej! Yo! Dobra, widzowie, bar spin siadł z pierwszej, o dziwo. Zawsze jakoś tak siadał z trzeciej. Więc jest progres. Większa hopa, więc git. I teraz robimy ładniejszego. Dobra. Nie. Troszeczkę jakoś tak krzywo mnie wybiło. Jeszcze raz. Yo!
Dobra widzowie, jesteśmy już. I znowu sobie troszkę poskaczemy tutaj. Na tej hopencji, ale coś tutaj Dawidek, Dawidek trochę wyrył. Trzeba to naprawić. Wiecie, jak hopy naprawić? Już wam pokazuję. Bierzcie łopatę śniegu trochę.
Za górami.
Takiego dorodnego.
No Brian, zostaw mi rower.
Co?
Myślę, że mi rower.
Widzicie, jaki on jest? On ma dwubiegunowość, widzowie.
Ciekawe.
Oddaj.
Pamiętasz?
Dobra, oddaj.
Rozumiesz czy nie rozumiesz?
Jaki pedał.
Moja jaja! Nie!
Mnie. Pedał z niego, nie?
Kurwa, oczywiście, że tak.
Widzowie, jak on jest mały godziek, to ja jestem duży godziek. Rura! Rura! Mamy ochraniacze, więc jest git. Yy, kasku nie mam, ale za to jest yy, tutaj śnieg. A wiecie, dlaczego nie mam kasku? Nie to, że jakby nie chcę nosić, tylko po prostu mam trochę za duży kask i w dużej ilości filmów nie mam kasku, bo jest za duży. A jak jest za duży, to spada mi na oczy. Jak spada mi na oczy, to nie widzę, jak skakać hopy, co mam robić w locie i mogę coś, czegoś nie zobaczyć, mogę coś walnąć i tak dalej, wiecie, o co chodzi.
Nie wiem, choć się domyślam.
Ale mam za to śnieg, więc jak się wywalę, to na śnieg, więc... Dobra, więc lecimy. Na razie jeden bar spin. No i git. No i gitara. Ło, nie złapałem kiery. Ło, ej, git było. Jo, prawie. No prawie, noga. Jak myślicie, widzowie, zrobię? Myślę, że jest szansa, że zrobię, ale trochę trudno będzie. Bo to trzeba jeszcze wykatować na sto procent, tak?
Ło, ale naprzód. Nie złapałem siodełka znowu. <laughs> Widziałeś glebę? A, trzeba robić prawie regularnie, żeby potem umieć. A nie, że umiem, ale nie zrobię. Reklama Spotify'a.
Żeby wybrać się do kina na film Disneya Życzenie, bo płacąc Visa mobilnie za bilety, możesz otrzymać prezent.
Jej! Juhu! Jej!
Regulamin.
Drugi opobarspin w życiu.
Albo o tym, żeby wybrać się do kina na film Disneya Życzenie, bo płacąc
Jej! Juhu! Zobaczcie widzowie, co można zrobić na śniegu, jak wam się nudzi. Patrzcie. Pyk, pyk. I macie serduszko dla ukochanej. A my jedziemy znowu na górę Kazury. Poskakać coś sobie. Ja robię sobie tutaj taki transferek. Manual bez hamulca. Ło!
Jedziemy?
A jak? No dawaj. Dawaj, Maniek. <laughs> Bez hamulca. Mniej, mniej hamulca, więcej pasji! Nie hamuj! O kurde! No, fajnie! Tylko daj tak, tak, wiesz. Serio, serio się rozpędź. Full flat. Szybciej, szybciej, szybciej. Ło! Tak szybko! Nie hamuj, kur! O kur! Dzień dobry! Dawaj, Maniek, to już się kameruje. O, ale pra prawie case by był. O kurde. Ło, ło! O kurde! Jo pierdzielę. I tu masz tego step downa.
O to?
Tak, stąd się wklejasz tam. O kurde. Ło! O kurde! Jest, przeżyłem! Skoczył!
Nie rzucaj, nie, bo nie.
Nie!
Nie.